Po uroczystej mszy świętej wierni parafii Podwyższenia Krzyża Świętego bawili się przy rytmach cygańskiej muzyki. Było co świętować, bo Kościół obchodził swoje 25. urodziny.
Ewidentnie widzę, jak wspólnota pięknieje, jak wspólnota staje się bardzo ludzka, a mogę zadedykować wszystkim słowa świętego Jana Pawła II, tylko pod krzyżem, tylko pod tym znakiem, nie? I bardzo często to powtarzał, te słowa wieszcza i przypominał, że człowieka nie można do końca zrozumieć bez Chrystusa. I z tego się cieszę,
Z tej okazji ksiądz proboszcz zaprosił do wspólnej zabawy gwiazdy cygańskiej muzyki.
bo nikt bardziej nie bawi. Kocham ich. Dla wszystkich wyjaśnienie, to jest ekstra liga, jeśli chodzi o Romów. To nie są ludzie, którzy koczują, przemieszczają się i mają negatywne opinie. Kocham ich za ich sposób bycia, pokorę, te cudowne pieśni o miłości, to ma sens.
Niewątpliwie największą gwiazdą rodzinnego festynu był Don Vasyl, który cieszył się ogromną popularnością również poza sceną. Nam opowiadał o cygańskiej muzyce.
No ja myślę, że jest inna, jest taka bardziej, ja bym powiedział, trafiająca do każdego widza i słuchacza. Te teksty są takie normalne w miarę, melodia też taka normalna w miarę. To są opinie tych naszych fanów, którzy nam mówią często. Może w ten sposób jest inna.
Dla Romów wielkie znaczenie ma nie tylko ich muzyka, ale przede wszystkim rodzina.
No jak najbardziej, że tak. No rodzina to jest całe cygańskie bogactwo, że tak powiem. Najpierw jest Pan Bóg, później ojciec, matka, starszyzna, rodzina, dzieci. No to jest bardzo ważne.
Fajnie to się jakoś złączyło. Kościół plus Romowie. Fajnie to się jakoś tak jednoczy, tak? Bo to jest wszystkim chyba o miłość chodzi. Gdzieś tutaj w tym wszystkim gdzieś tam krąży, powiedziałbym, jakiś taki duch dobrego serduszka, duszek Kacperek, który gdzieś tam krąży między nami i on gdzieś tak wszystko integruje, łączy fajnie.
Bogdan Trojanek mówił również o tym, że takie spotkania pomagają przełamywać krążące o Romach stereotypy.
Przez naszą muzykę chcemy to zmienić, tak? Że nie wszystkich trzeba traktować jednakowo, tak? Że to nie wszyscy i tak dalej, że wszyscy Romowie są źli, że wszyscy są ble, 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 kury gdzieś. To wszystko w piosenkach zostało już, te kury, te tabory. My to śpiewamy na scenie, tak? Ale tak naprawdę jesteśmy dziećmi jednego Boga, mamy prawo żyć obok siebie i mieszkać. Na co dzień się spotykamy, ocieramy na ulicy się ocieramy, tak państwo o nas mało wiecie, nie? A czego nie wiemy, to się boimy, tak? Jak coś mało wiemy. Dlatego przez taką muzykę ludzie przychodzą, bardziej nas poznają i mówią, patrzcie, oni są tacy normalni, tacy fajni. Ty, ta cyganka, co wróżyła, to dzisiaj na nią spojrzę innym okiem, daj mi złotówkę, bo może powie, może skłamie, ale będzie fajnie.
Wszyscy parafianie świetnie się bawili, rozmawiali ze sobą i integrowali, a ksiądz Raczak zapowiedział, że to na pewno nie ostatni taki festyn w jego parafii.